Cześć, z tej strony Tymus89. Na moim kanale YouTube baggios89. Chciałem Wam pokazać kolejną wyprawę na lochy gildii SHARP Blades. Tym razem uderzyliśmy na Królestwo Krasnoludów Cienia. No i jak pierwszy zaczyna oczywiście Mills. Tutaj walka z jaskiniowym tam jakimś gościem. Pokonał go bez jakichś tam większych problemów. Teraz bordowy centaur. Z tego, co tutaj widzę, to bordowy centaur jest wojownikiem. Myślę, że Mills powinien sobie z nim poradzić. On jako zwiadowca używa broni, czy to kusz, czy to jakiś tam łuków. Dobra. Niech go spróbuję najebać. W tym już chyba nie będzie miał szans Mills. Ten centaur ma 78 tysięcy życia. A Mills niestety tylko niecałe 40k. Ale zobaczymy, bo tutaj jakieś uniki. Unik za unikiem. Ale wydaje mi się, że Mills został tylko na jednego hita. O. Zgadza się, dobra. Teraz prolog. Również klasa zwiadowca. Ale już większy poziom. Jakiś byczy kark, fajna postać. Myślę, że chyba sobie z nim poradzi. Chociaż ten byczy kark ma dwa razy, znaczy się raz więcej życia od prolog. No zobaczymy, co z tego wyniknie. A później po prolog będzie walczył Baggio oraz tego jeszcze nie wiem, ale Baggio. Prawdopodobnie z tym cyklopem. No tak. Dobra, Baggio teraz, level 51. Profesja mag. Może coś pokażę, o, ładnie. Piękny krytyk mu siadł. Teraz Banshee. Również została pokonana tym jaskiniowym cyklopem. Coś mi się wydaje, że już chyba mu się nie uda. No tak. Niestety. Dobra, teraz Diego. Znowu klasa zwiadowca. Korzysta z jakiejś kuszy. Teraz nie pamiętam właśnie co to, jak ta kusza się nazywa, ale kiedyś tam patrzyłem na jego konto.
Czy on sobie poradzi z tym centaurem? Wydaje mi się, że powinien sobie poradzić. Chociaż życie ma swojej żywotności mniej. Ale po zadawanych obrażeniach widzę, że musi mieć znacznie więcej przypakowane w swoją zręczność, jak ten wojownik w swoją siłę. Dobra. Teraz bordowy centaur znów, kolejny. Tym razem chyba Diego już nie da mu rady, ale następnym członkiem gildii będzie Kuna. Zobaczymy jak Kuna. Kuna to jest wojownik. Widzę tutaj ma skina od orków. Ładnie zabił tego centaura. Sorry za tą tam aktualizację w tle, ale tak wyskoczyła, jak nagrywałem filmik. Dobra, Kuna. Czy on mu spuści w pierdol? Chyba mu spuści. Chociaż nie, raczej nie ma szans. Coś mi się wydaje. Za mało mu zadaje obrażeń. A dzielą ich 5 poziomów, ale jednak te potworki na tych lochach już są znacznie lepsze. Teraz Joytek. Joytek również profesja wojownik. Tu jakiś krytyk mu siadł. On powinien chyba zabić tego centaura. Zaraz zobaczymy, czy się mu uda. No jednak zabił go. Nie, nie zabił go jeszcze. O kurde. No teraz, dobra. I Banshee. Prawie milion życia już. No, dokładnie 948 tysięcy. Jak na przeciwnika na 76 poziomie, to ma tego życia w chuj. Joytek sobie nie poradził. Super Hubert, profesja mag. O właśnie tutaj do mnie wpadł Kuna, bo Kuna to mój brat. Jakbyście nie wiedzieli. No zobaczymy, co się dalej wydarzy. Teraz Trevor.
Znaczy, sorry. Pojebało mi się. Miałem na myśli nie Kuna, tylko mój brat gra postacią Herszt w naszej gildii. Nie wiem, czemu mi się wzięło Kuna, pewnie temu, że wcześniej walczył. Jakoś został mi na końcu języka. Dobra, nieważne. Teraz Trevor. Na szkieleta. Szkielet ma już ponad 2 miliony życia. A będzie ciężko go pokonać. Ale teraz kocham hip-hop. Kolejny mag w naszej gildii. Ładne mu tam krytyki siadły, ale również został zgładzony dosyć szybko przez tego szkieleta. Niestety i teraz hashtag, jak mówiłem, to jest postać mojego brata młodszego, ale również dba o tą postać, napierdala w wolnych chwilach. Dobra, teraz moja postać. Zobaczymy, czy zabiorę jakieś życie temu krasnoludowi, bo klasa wojownik przeciwko ten gościu, skoro robi uniki, on powinien być zwiadowcą. Także może w tych lochach jest tutaj jakieś pojebane coś. Dobra, nieważne. Ale on widocznie ma w chuj zręczności, że robi taki unik. W sumie, no, nie wiem. Nieważne. Wydaje mi się, że moja postać nie ma szans, żeby zabić tego króla krasnoludów cienia. On już jest na 100. levelu. No i prawie 6 milionów życia. To jest niewyobrażalnie dużo dla takich postaci, które my mamy normalnie. Person, mag. No dużo mu zabrał tego życia, ale brakło trochę. I teraz jeszcze został Kańciel, zwiadowca. No i myślę, że Kańciel zakończy już tą walkę. Powinien to spokojnie wygrać. Kańciel zwiadowca jeszcze jakiś pewnie ma łuk z lochów, bo widzę jakieś tam jakąś magię na nim, czy coś takiego. No i czy ten król krasnoludów cienia zaraz dednie? Mam taką wielką nadzieję. No gin już. A wydaje mi się, że następna wyprawa na lochy nie odbędzie się szybko, ponieważ już teraz ledwo co wygraliśmy. Dobra, dzięki za uwagę. Trzymajcie się, na razie, hej.